Łąki kwietne stanowią nie tylko piękny widok dla naszych oczu, ale to przede wszystkim ostoja bioróżnorodności, naturalne schronienie dla owadów zapylających.
Niestety łąki kwietne to widok, który znika z naszych krajobrazów, a więc zanika schronienie, siedlisko i stołówka dla niezliczonej liczby zwierząt z owadami w roli głównej.
osiemdziesiąt jeden procent siedlisk w Europie jest w złym stanie.
Nasze ogrody i miejsca wypoczynku zastąpiły niestety równo koszone trawniki, doskonale proste obrzeża z tujami w roli głównej.
W czasie kwitnienia rzepaku pożytku dla zapylaczy, w tym pszczół, jest pod dostatkiem.
Utrata owadów zapylających jest bardzo niepokojąca, ponieważ około czterech na pięć gatunków roślin uprawnych i dzikich roślin kwitnących w Europie jest zależnych przynajmniej częściowo od zapylania przez zwierzęta.
Gdy przekwitnie rzepak i inne pożytki, owady te cierpią na brak pożywienia już latem.
Paradoksalnie część owadów zapylających, w tym pszczół, które mogłyby zapylać uprawy, ginie na skutek stosowania insektycydów i herbicydów, mających podnieść wydajność plonowania.
Kwiaty mają moc, która może uzdrowić rolnictwo. Kwitnące miedze towarzyszące uprawom to stały i różnorodny pokarm dla zapylaczy. Biologiczna ochrona upraw to większe plonowanie i większa bioróżnorodność.
Stwórzmy biocenozę. Nie jest to łatwe ani szybkie, ale to najlepsze, co możemy zrobić dla przyrody i siebie. Jak to zrobić? Przekształcając surowe przestrzenie w miejsca pełne życia, czyli łąki kwietne, zakładajmy je w nieużywanych i mniej reprezentacyjnych częściach ogrodu. Wprowadzajmy je do przestrzeni publicznej. Stwórzmy polne strefy buforowe.